Witam w prezentacji i montażu 49 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy wspornik dolnego zaczepu, sworzeń, pokrywkę 1 i 2 i wkręty. W tym numerze do obudowy tylnego mostu została przykręcona i włożona pokrywka i został włożony sworzeń wspornik. Po montażu części 49 numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy lampy, wspornik przedniej osi z chłodnicą, przednią oś z zwrotnicami, dwoma błotnikami i dwoma kołami, obciążnik, zaczep, silnik, zbiornik paliwa, kolumnę kierownicy z kierownicą, lewą i prawą część obudowy skrzyni biegów i tylnego mostu, pochwę tylnego mostu z akumulatorem, zwolnicą, tylny błotnik ze światłami, zbiornik powietrza, część przekładni kierowniczej z drążkiem skrętnym, dwa wsporniki z trzpieniem i łańcuch.
Numer 49. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Nowy Major obejmuje dowództwo. Fordson E1A New Major został pierwszą powojenną konstrukcją ciągnikową koncernu Ford. Pojawił się na brytyjskim rynku, kiedy kraj zaczynał wychodzić z kryzysu gospodarczego spowodowanego wojną. Traktor miał wszystkie cechy, które oczekiwali farmerzy, był wydajny, trwały i stosunkowo tani. Nowy model zadebiutował na słynnych brytyjskich targach rolnych Schmidt Show w 1951 roku. Po raz pierwszy ciągnik tej marki został wyposażony w silnik diesla skonstruowany przez Forda. Olej, benzyna, nafta. Ciągnik był dostępny w trzech wersjach silnikowych: z jednostką diesla, motorem benzynowym albo zasilanym kerozyną. Silnik zbudowano z takich samych głównych komponentów, co pozwoliło zwiększyć efektywność produkcji i obniżyć cenę jednostkową. Identycznie je mocowano, więc łatwo było wymienić przykładowo silnik benzynowy na wysokoprężny. Jednostki rozwijały moc około 40 koni mechanicznych. Napęd był przekazywany przez trójprzekładniową skrzynię z reduktorem, zapewniającą 6 biegów do jazdy do przodu i 2 wsteczne. Mamy zdjęcie i informację, że Fordson Super Major otrzymał zmodernizowany silnik, w którym zmodyfikowano kształt komory spalania i zastosowano wydajniejsze wtryskiwacze niż we wcześniejszych motorach marki. Dzięki tym zmianom moc jednostki wzrosła do 52 koni mechanicznych. Mamy zdjęcie i informację, że sporo Majorów pozostaje w eksploatacji. Trudno rozstać się z maszyną, która mimo podeszłego wieku jest sprawna, a ewentualne naprawy można przeprowadzić we własnym garażu. A to w przypadku współczesnych ciągników jest praktycznie niemożliwe. W 1952 roku traktory Major otrzymały wszechstronny i bardzo udany silnik 4D, który posłużył także do napędzania urządzeń przemysłowych, samochodów i jednostek pływających. Mamy zdjęcie i informację, że ciągnik miał konstrukcję półramową, kadłub silnika spoczywał na podłużnicowej ramie wykonanej ze stalowych profili. Taka budowa ułatwiała demontaż silnika na czas poważniejszych napraw. Produkcję Majorów zakończono kilkadziesiąt lat temu, lecz niektóre traktory tej marki nadal są eksploatowane. Co ciekawe, wciąż można dostać części zamienne do nich, a naprawy pozostają stosunkowo niedrogie i łatwe. Mamy zdjęcie Majora ze stanowiskiem zapewniającym kierowcy osłonę przed wiatrem i deszczem. Niestety kabina była ciasna i niezbyt wygodna, latem obsługującemu maszynę dawał się we znaki nie najlepszy przewiew. Mamy zdjęcie i informację, że brytyjskie przedsiębiorstwo Condy budowało na bazie traktora Fordson E1A ciągnik z trakcją gąsienicową.
Niszowe firmy oferowały również wersję z napędem 4x4. Ciekawostka. Wśród polskich rolników coraz większą popularnością cieszą się uprawy ziół. Na polach można spotkać pięknie pachnącą miętę, rumianek, majeranek, a nawet pokrzywę, która przez większość ogrodników jest uważana za uporczywy chwast. Tymczasem pokrzywa to ceniony surowiec zielarski i kosmetyczny. Jej uprawa okazuje się dochodowa, choć wymaga doświadczenia i sporych nakładów pracy. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie i informację, że w dużych państwowych gospodarstwach rolnych do prac polowych wykorzystywano czasem samoloty. Na zdjęciu został uwieczniony załadunek nawozów sztucznych do rolniczego Antka Anny 2R. Obok widać Ursusa C-355, 1974 rok. Mamy zdjęcie i informację, że niektórzy gospodarze oprócz traktorów zaprzęgali również do pracy ich czworonożnych konkurentów. Na zdjęciu rolnik z kosiarką konną, na drugim planie stoi Ursus C4011, 1973 rok. Mamy zdjęcie koszenia żyta ciągnikiem Ursus C360 ze snopowiązałką. Ziarno żyta ma wielorakie zastosowanie, przetwarza się je na mąkę do wypieku chleba, można je wykorzystać do karmienia zwierząt, a także przerobić w gorzelni na spirytus. 1979 rok. Mamy zdjęcie wiosennej orki i bromowania pola ciągnikiem Ursus C355. Poszczególne zabiegi aerodynamiczne muszą być przeprowadzone nie tylko w odpowiednim czasie, lecz również przy właściwej wilgotności gleby. 1977 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem, pokazane części po montażu i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli akumulator, pokrywa i podstawa akumulatora, klemy, pręty mocujące. Osoby posiadające prenumeratę premium z 15 przesyłką zawierającą od 47 do 50 numeru otrzymały t-shirt.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.